Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. Dziś horoskop dla baranków na październik. Jest to horoskop wróżba, oczywiście, bo kartami tarota, plus karta wizji Ciro Marchettiego i wylosujemy, jaki będzie najlepszy znak dla baranka i najgorszy, czyli kogo unikać, spod jakiego znaku. <laughs> Słuchajcie, pamiętajcie, że zawsze w miesiącu jest nów i pełnia księżyca, robię wtedy rytuały. Rytuały są na przyciągnięcie dobrych energii do Was, czyli lepszych finansów, czy miłości, czy zdrowia, także możecie zamawiać zawsze. Piszecie na mojego maila i ja Wam odpisuję co i jak, także zachęcam. Robię też oczyszczenia i wzmocnienia energetyczne, czyli sprawdzam Wasze czakry, aurę i co tam przyszło od strony matki, rodziny, ojca, poprzednie wcielenie, czy jakieś wcielenie, które ma znaczenie na to życie. Oczyszczam Was, wzmacniam i wysyłam Wam oczywiście filmik prywatny z tego seansu, także bardzo fajna sprawa, dużo ciekawych rzeczy się o sobie dowiecie. Wróżę też prywatnie, także czy przez telefon, czy przez Skype'a, czy przez Vipera, Messengera, przez co tam sobie życzycie. No dobrze, kochani, przypominam też, że robię już, jak ktoś chce, może zamówić sobie horoskop na horoskop wróżbę, coś podobnego do tego, tylko i oczywiście indywidualną, na przyszły rok 2021. Także jeśli ktoś chce, to niech zamawia wcześniej. Energie już są dobre, żeby wróżyć na tamten przyszły rok, także nagrane jest to też w prywatnym filmie. Jeśli ktoś chce, no to zachęcam. No dobrze, zaczynamy od tego baranka. Co tam się wydarzy u baranka? <clears throat> Jak to wygląda? Jest wszystko ok, dobrze. No, główne przesłanie zobaczymy. Główne przesłanie, co tutaj w październiku 2020 dla baranków.
No powiem tak, energie są bardzo silne, mocne, bardzo mocne emocje i uczucia. Tutaj diabeł z dwójką kielichów może mówić, że no jakiś po prostu romans, jakaś fascynacja, zakochanie się, wplątanie się w jakieś problemy. Nie musi tu tylko mówić to o romansie. Te energie mogą pokazywać współpracę z kimś, że będzie też nerwowa, że będzie wplątująca, że na przykład nie będziemy mogli się wyplątać w coś, w co żeśmy się wplątali. Niektóre baranki już się w coś wplątały. To już jest wplątanie i czują się, jakby były zamknięte w jakimś więzieniu. Nie mogą się od tego uwolnić. To jest jakieś, no jak pracoholizm na przykład, albo jakiś wspólnik, który dopiero baranki otworzą oczy, że to jest jakiś oszust, albo ich wykorzystuje, albo właśnie ta dziwna energia takiej namiętności, niebezpiecznej namiętności. Także ciekawy będzie ten październik. Okej. Zobaczmy teraz może, co wyjdzie, a co nie wyjdzie. Co tu może wyjść? Powiem tak. Wyjście z jakiegoś właśnie problemu, z jakiegoś przeciążenia, bo przeciążenie mogło za wami iść już kawał czasu, a teraz jest przeciążenie zdjęte z waszych pleców, ale za to są mniejsze pieniądze, czy mniejsze zarobki. No tutaj powiem wam szczerze, no niby wam się uda coś, ale też nie do końca może to być dobre dla was. Mimo że się uda wyjść z tego obciążenia, z tej pracy, z jakiegoś przepracowania, z drugiej strony mogą być za małe pieniądze. Co się uda, a co się nie uda, tak? A co się tu nie uda? Może jakieś sprawy urzędowe, trudne do załatwienia, może nie udać się jeszcze czegoś rozwiązać, jakiegoś też konfliktu z kimś, kto już wcześniej też wam zalazł za skórę. No i praca i finanse. Praca i finanse.
No właśnie, praca i finanse. Gorsze finanse mogą być niestety jeszcze w tym październiku. Pewne finanse są zablokowane. No, widać tu skutek i przyczynę. Jeśli macie firmę, musicie bardziej być widoczni, tak? Bo widać, że jakoś jesteście zablokowani, ukryci. Także jak ktoś ma firmę, no musi więcej, no nie wiem, postarać się wpłacić pieniążków i żeby gdzieś tam się ogłaszać, żeby bardziej być widocznym. No, kto pracuje, to pracuje. Myślę, że tutaj jakoś tak w miarę stabilnie, chociaż ten pieniądz pokazuje się mniejszy, tak samo niektóre baranki będą brały jakieś kredyty. Nie jest to dobry miesiąc na branie kredytów, także może jeśli ktoś by mógł, to żeby unikał tego, żeby brać kredyty, jakieś rzeczy w leasing, jakieś dziwne, dziwne sprawy, bo może to się potem w jakiś sposób odwrócić w złą stronę. Co poza tym, czy baranek będzie czuł się w jakiś sposób pokrzywdzony tym, że ma mniej trochę pieniędzy? No właśnie nie. Właśnie nie, właśnie tutaj widać siłę, widać organizację i widać, że mobilizuje się baranek do pracy, widzi, że coś się dzieje nie tak i oczywiście wychodzi ze wszystkiego cało. Urzędy i nauka. Zobaczymy urzędy i nauka, czy coś tutaj wyjdzie. Tam wcześniej coś wychodziło, jakaś niezałatwiona sprawa. No i jest ta karta śmierci, rzeczywiście blokada na jakiejś sprawie. Może to być sprawa sądowa, może to być sprawa inna, tak, związana z urzędem, związana też z nauką. No tutaj macie dobre pomysły, macie, widać, że coś tam w głowie, ale to wszystko będzie jakoś tak w październiku pomału szło, pomału jest to wszystko zablokowane, jakieś zmiany Was też czekają, no nie wiem, jak żeście chcieli iść na studia jakieś, to może powiecie nie, jednak nie, jednak jeszcze w ostatniej chwili baranki będą zmieniać sobie jakieś studia na przykład, albo jakieś kursy, no jest tutaj zastanawianie się nad tym wszystkim, no szczególnie tu nauka tak wychodzi, tak? Urzędy też, ale urzędy to są poblokowane, nie można załatwić jakiejś sprawy, a z nauką zmiany jakieś takie w ostatniej chwili.
Miłość i emocje. Horoskop też zrobię. Jeszcze nie zrobiłam na miłość, ale zrobię sobie, jak już wszystkie zrobię horoskopy, to może w przyszłym tygodniu uda mi się zrobić horoskop na miłość, taki bardziej rozwinięty. A tutaj tak jakby miłość i emocje. Sprawdzamy miłość i emocje dla baranka. Powiem tak, no właśnie tam pierwszy jakiś romans wychodzi, jakiś otwarty związek, romans, jakieś zafascynowanie, ale ten mężczyzna czy ta kobieta będą zajęte. Pamiętajcie, to nie jest dobre dla was, tak? Ja wiem, że będziecie czuć się jakoś tak osamotnione, ogólnie takie emocjonalnie trochę wycofane, niektóre baranki nawet. No i może jakiejś adrenaliny będziecie potrzebować, ale ta adrenalina no niestety nie jest dobra dla Was, tak? Bo może Wam później uświadomić to, że i tak dalej jesteście same, tak? Mimo wszystko. No jest tu takich emocji, powiem tak, dużo dobrych emocji jest też, bo jesteście otwarte, bo ten karta świata na wszystko jak leci. <laughs> Emocjonalnie bardzo silni, no bo jest karta cesarza, jest karta też pustelnika, że też emocje takie po prostu trochę samolubne, bym powiedziała. No właśnie, trochę samolubne. Uważajcie, dlatego nie w żadne dziwne związki, w żadne dziwne układy też nie wchódźcie, właśnie w dziwne takie sprawy, które mogą się potem odbić, jak to się mówi, czkawką. Będzie koło Was się kręcić jakaś żmijowata też osoba, która będzie dużo o Was wiedzieć, więc uważajcie na jakieś plotki. Zdrowie i energetyka sprawdzimy. Zdrowie i energetyka. Baranki, październik. Zdrowie w miarę dobre, chociaż tak, tutaj sercowe sprawy i ogólnie tak krążenie krwi, sprawy takie kardiologiczne, nadciśnienie, takie rzeczy mogą tutaj się pokazywać. Bóle głowy, nie wiadomo skąd, również. No i co?
Oczy, uszy, zatoki trochę. O, jak będzie Was boleć głowa, to będzie od zatok prawdopodobnie, czyli tutaj od razu będziecie wiedzieć od czego. A tak naprawdę bardzo dobra energia w ogóle w Was. Taka siła, przebicie, coś takiego magicznego, energetyka magiczna, tak? Czyli będziecie trochę odbierani też pewnie przez innych ludzi, że jesteście jacyś magiczni. <laughs> Ostrzeżenia zobaczmy. Ostrzeżenia. Ostrzeżenia, no znowu tutaj ludzie koło Was się jacyś kręcą. No jak mówię, taka jakaś rywalka, jakaś taka wiedźmowata kobieta, zazdrośnica, będzie Was coś tam będzie zazdrościła i widać tutaj, że rzeczywiście mogą z nią być jakieś przepychanki, kłótnie. Oczywiście tutaj baranek wygrywa te starcie, ale też myślę, że nie warto za bardzo otwierać się, takie ostrzeżenie, żeby się nie otwierać przed obcymi ludźmi, tak, nie mówić im za dużo, tak, bo za dużo coś wypłynie i też to Wam może w jakiś sposób zaszkodzić. Pamiętajcie, że inni ludzie przenoszą to, co Wy im powiedzieliście. Oni to przenoszą, ale jeszcze dodają swoje 3 grosze do tego i z tego się robi totalna plota. No, także tutaj nie ma jakichś strasznych ostrzeżeń, no trochę finansowo, tak, nie wydawajcie dużo pieniędzy, uważajcie z tymi finansami, nie żyjcie ponad stan, bo to nie jest dobry na to miesiąc, tak? No dobrze. Zobaczmy teraz kartę wizji Ciro Marchettiego, co tutaj się wylosuje dla baranka. No tu jest piękny, piękny anioł, tak? No myślę, że takiego anioła dostajemy jakby od samego urodzenia. To jest nasz duch opiekuńczy, który cały czas ma nas pod jakąś kontrolą. Ale ta karta mówi, że przeznaczenie cię nie ominie. Ale pamiętaj, że twój anioł cię chroni. Ty jako człowiek masz wolną wolę i możliwość wyboru. Czyli mam, oczywiście, nasz anioł nas chroni, ale my mamy, jak to się mówi, możliwość wybierania, czy w lewo, czy w prawo. Także bardzo fajna wizja na październik.
Że coś może się wydarzyć. Może coś właśnie magicznego. To jest los i przeznaczenie trochę. Ta karta mi się tak właśnie kojarzy z tym. Los i przeznaczenie, a mimo to nasza wolna wola. Ale czy właśnie nie jest to jakoś jednak zmanipulowane? Dobrze, teraz nie będę się zastanawiać nad takimi zagadnieniami. Oczywiście są pytania globalne i tam wszystko możecie różne pytania zadawać, właśnie egzystencjonalne. Wczoraj też nagrywałam, wczoraj taki filmik, bardzo trudne pytania były związane właśnie z duszą i z innymi sprawami, także możecie oglądać. Jaki znak dla baranka będzie najlepszy? Najlepszy właśnie w październiku? Skorpion, czyli baranki najlepiej dogadają się ze skorpionami, a najgorzej z kim się dogadają? No niestety, ale z rybami, tak? Jednak baran i ryba nie nadają się do siebie ogólnie emocjonalnie i uczuciowo w związkach baran i ryba do siebie nie pasują, ale tu też nie będą pasować ogólnie, nie dogadają się. Okej, słuchajcie, no to wszystko, baranki moje kochane. Życzę Wam, żeby październik był wspaniały, piękna złota jesień, żeby było jeszcze cieplutko. I co? I wchodzimy pomału, pomału, jak to się mówi, niedługo jeszcze trochę wchodzimy w zimę. No ale na razie jesień. <laughs> Cieszmy się jesienią. I co? Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!